No i teraz Olga Szlachta.
Gracjan Kluszczyński. Następny zawodnik jeden siedemdziesiąt metrowy w tej stawce z L K S-u Ziemi Puckiej Puck, Szymon
No i zobaczmy, jak w piątej próbie sobie poradzi zawodniczka, która aktualnie jest na drugim miejscu, pięć dziewięćdziesiąt pięć. Poprzedni jej skok naprawdę bardzo, bardzo dobry. Czy teraz uda się podobnie? Zobaczmy, no jest daleki, bardzo daleki skok, sześć metrów dziesięć centymetrów około. Także może to być atak na Julię Adamczyk, a właściwie to na jej odległość, bo naprawdę doskonale tutaj wybiła się ta zawodniczka. No czekamy z niecierpliwością. Tutaj piątka teoretycznie na tablicy wyników się pojawiła, aczkolwiek myślę, że pani arbiter tutaj zaraz zmieni na szóstkę, bo to wyglądało na naprawdę daleki skok.
No naprawdę teraz wkroczyła na wysokie loty Olga Szlachta, ależ teraz radość, sześć metrów,
Ależ się cieszy, zobaczmy ile, sześć, sześć, dziesięć, sześć, trzynaście, jest aktualnie na prowadzeniu, czternaście.
nawet czternaście, nawet czternaście, sześć metrów czternaście centymetrów, a więc no de facto Olga Szlachta przy wietrze metr koma cztery, jeden przecinek cztery, no tak, a metr koma cztery na sekundę poprawia rekord życiowy i to naprawdę bardzo, ale to bardzo solidnie.
No właśnie, to jest jedynie metr czterdzieści.
Metr sześć metrów i czternaście centymetrów.